Cześć TikToczki, dzisiaj jedziemy z Volkswagenem Golfem. Volkswagen Golf, cześć Grzesiu. Volkswagen Golf to autko, które przyjeżdża do nas aż z Gdańska. Jest to nasz stały klient. W tym samochodzie robiłem wtryskiwacze piezo Continentala. Wszystko chodzi jak w zegarku szwajcarskim. Samochód okazuje się ma jeszcze problemy z EGR-em, z DPF-em. Ten temat też ogarnąłem. I w tej chwili wgrywamy mu moją modyfikację. Za chwilę pokażę Wam, jak ten samochód oddał moc na zrobionych wtryskach piezoelektrycznych, na zrobionym DPF-ie, EGR-ze. Wszystko kompleksowo u nas. Klientowi dziękujemy za zaufanie. Klient chce do nas przyjeżdżać pomimo odległości i przyjeżdża. W Gdańsku tam robił, nie do końca był zadowolony. Trochę poprawek nanieśliśmy w tym samochodzie. No i za chwilę finalnie zrobimy pomiary i będziecie mogli ocenić sobie, jak można zrobić 105 na regenerowanych wtryskiwaczach. Jak to chodzi, a chodzi tak samo jak na fabrycznych wtryskach. I tutaj już widzicie, oprogramowanie się wgrywa. To jest 105 dla przypomnienia, regenerowane przeze mnie wtryskiwacze, porządek z DPF-em, z EGR-em. Za chwileczkę zobaczycie sobie, jak to na pomiarach na hamowni oddało moc. I już na hamowni rozgrzewka, auto mamy dogrzane i za chwileczkę będziemy robili pomiar. To jest już trzeci pomiar na trzecim setupie, takim mocniejszym. Jeżeli ładnie wyjdzie, bo auto się pięknie zachowuje, to go zostawimy. Za chwileczkę, jak skończę, pokażę Wam, jak to wszystko wyszło na hamowni. I już jesteśmy po pomiarach. Tak jak mówiłem, zrobiłem trzy wersje i zostaniemy przy tej trzeciej. Pierwsza wersja to wersja czerwona, czyli fabryka, to nie moja wersja. Samochód oddał 101,6 konia, 240 Nm momentu obrotowego. Druga wersja, taka leciutka, to jest 280 Nm i 131,9 konia, ale to jest silnik, który może jeszcze więcej, więc też nie żyłując go jeszcze, ustawiając jeszcze mocniej i tutaj upłynniając sobie jeszcze ten moment obrotowy, finalnie zostawiam 311 Nm i moc 153 konie. Dla przypomnienia silnik 1.6 CAYC, regenerowane u nas wtryskiwacze, problemy z ekologią załatwione i na koniec indywidualne strojenie, auto z Gdańska. Dzwonimy do właściciela, że wszystko jest gotowe do odbioru i do użytkowania. Pozdrawiam.